Cześć ciekawscy! Przez długi czas ludzie postrzegali Woody'ego Allena jako niesamowitego twórcę filmowego, który w ciągu swojej kariery wyreżyserował sporo świetnych i wartych uwagi filmów. Jednak oprócz tego inni dostrzegali także jego drugą, ciemniejszą i budzącą kontrowersję stronę. W jego kierunku padały zarzuty o nadużycia, które dodatkowo zostały wzmocnione przez ruch MeToo. Wcześniej, w 1992 roku przeciwko Allenowi oskarżenia wniosła jego adoptowana córka Dylan Farrow. A teraz jej historia ponownie ożyła za sprawą serialu dokumentalnego na HBO Allen kontra Farrow. Jaki dokładnie charakter miały zarzuty wobec reżysera, co ukazał dokument i jak w ogóle został odebrany, czy to ostateczny koniec Woody'ego Allena i czy sam odniósł się do tego, co się wokół niego dzieje? Zostańcie z nami do końca, ale wcześniej nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału i zostawieniu łapki w górę. Wyjaśnijmy krótko od początku. W 1979 roku aktorka Mia Farrow poznała Woody'ego Allena i stworzyła z nim związek. Wcześniej była żoną Franka Sinatry i André Previna. Ze swoim drugim mężem doczekała się trzech biologicznych synów. Jednak oprócz tego para wspólnie podjęła się adopcji jeszcze trójki dzieci. Jedną z nich była Suni, którą później Woody poślubił, co samo w sobie było uważane za kontrowersyjne, ale poruszymy ten temat za chwilę. Po rozwodzie z André Mia adoptowała dwoje kolejnych dzieci, w 1980 syna Mosesa, a w 1985 córkę Dylan. W tym czasie kobieta była już w związku z Allenem, który stał się ojcem adopcyjnym tej dwójki. Dodatkowo para w 1987 roku doczekała się jednego biologicznego potomka, syna, który znany jest jako Ronan Farrow. Mia i Allen tworzyli nieformalny związek przez 12 lat, a kiedy aktorka i reżyser rozstali się, kobieta w kolejnych latach adoptowała jeszcze pięcioro dzieci. Powodem ich rozstania, do którego doszło w 1992 roku, był fakt, że Woody nawiązał intymny związek z adoptowaną córką Mii, którą wzięła pod swoją opiekę z drugim mężem. Suni, do której zbliżył się reżyser, miała wówczas 21 lat. I chociaż później pobrali się oraz są ze sobą do dziś, biorąc pod uwagę fakt, że nawet w obecnych czasach brzmi to kontrowersyjnie, łatwo sobie wyobrazić, jaką sensację ich związek wzbudzał lata temu. Pomijając to, przy nazwisku Woody'ego Allena i tak krążą jeszcze większe skandaliczne kwestie. W 1992 roku Dylan Farrow po raz pierwszy oskarżyła swojego adopcyjnego ojca o nadużycia z jego strony również na tle intymnym. Oczywiście wielu tym zarzutom reżyser przez lata stanowczo zaprzeczał. W 1993 roku w raporcie z kliniki do spraw przemocy wobec dzieci stwierdzono, że reżyser nie znęcał się nad Dylan, jednak odnośnie nadużyć damsko-męskich stwierdzono, że nie można ich wykluczyć. Po procesie sądowym rozstrzygającym opiekę nad Dylan, Mosesem i Ronanem, sędzia przyznał Mii pełne prawa do opieki nad dziećmi, stwierdził, że zachowanie filmowca było, cytujemy, rażąco niewłaściwe i należy podjąć środki w celu ochrony dziecka. Biorąc te oskarżenia na poważnie, przeprowadzono dochodzenie kryminalne, ale Woody'emu ostatecznie nigdy nie postawiono zarzutów. Od tamtego czasu Allenowi nie udało się pozbyć krążących wokół niego oskarżeń i otoczki mężczyzny lubiącego zbyt młode kobiety. Mimo że niektórzy ludzie byli wobec niego mocno sceptyczni, jego kariera zbytnio nie ucierpiała. Od czasu pierwszych złej sławy doniesień wyreżyserował około 26 filmów i każdy z nich wypełniony był największymi gwiazdami Hollywood. Allen zdobył za swoją pracę sporo ważnych nagród, w tym w 2012 roku Oscara za najlepszy oryginalny scenariusz. Następnie w 2014 został uhonorowany nagrodą Cecila B. DeMille'a za całokształt twórczości podczas rozdania Złotych Globów. Kilka tygodni po tej gali w New York Timesie ukazał się felieton Dylan, w którym zdała relację z zarzutów o wykorzystywanie.
postawionych Woody'emu z czasów, gdy miała 7 lat. W swoim wpisie zastanawiała się, dlaczego jego kariera przez te wszystkie lata niemal zupełnie niedotknięta jej zarzutami świetnie się rozwijała, podczas gdy jej życie zostało zrujnowane. W odpowiedzi na to Woody napisał swój własny artykuł w tej samej publikacji. Wyraźnie zaprzeczył, że kiedykolwiek skrzywdził Dylan i zrzucił całą winę za sytuację na byłą partnerkę Mię. Twierdził, że to ona wszystko sfabrykowała i nastawiła córkę przeciwko niemu w ramach zemsty za jego związek z Soon-Yi. Potem nadszedł rok 2017 i zrobiło się głośno przez ruch MeToo, który tak naprawdę został wywołany w dużej mierze przez pracę dochodzeniową jedynego biologicznego i wspólnego syna Mii Woody'ego. Ronan, który jest dziennikarzem, przyglądał się traktowaniu kobiet przez znanego producenta filmowego Weinsteina, który w kwestii wykorzystywania kobiet ma sporą listę grzechów. Ronan tym samym rzucił światło na problemy w przemyśle rozrywkowym i wszechobecne w nim nadużycia. I kiedy to się stało, Soon-Yi, która zwykle powstrzymywała się od udzielania wywiadów, a kiedy już to robiła, nie mówiła zbyt wiele o swoim życiu prywatnym, zdecydowała się rozmawiać wyłącznie z New York Magazine i bronić swojego męża. Stwierdziła, że Dylan Farrow, czyli jej adopcyjna siostra, tylko wykorzystuje ruch, całe oparcie i siłę, które zyskała, aby wygłaszać nieuczciwe oświadczenia. Soon-Yi posunęła się nawet do oskarżenia swojej przybranej matki Mii o znęcanie się nad nią i wyznanie, że Allen przez lata ją chronił. Trudno się w tym wszystkim połapać, prawda? Teraz sprawy sprzed lat nabrały jednak tempa. Od jakiegoś czasu bardzo głośno jest o nowym dokumencie, który wczoraj miał swoją premierę na HBO. Jest to dokładnie składający się z 4 odcinków serial dokumentalny zatytułowany Allen kontra Farrow, autorstwa wielokrotnie nagradzanego duetu Kirby'ego Dicka i Amy Ziering oraz Amy Herdy, odpowiedzialnych za nominowany do Oscara dokument Pole Walki. Celem miniserialu Allen kontra Farrow z udziałem Dylan było pokazanie, że reszta świata nie wie nawet połowy tego, przez co rzekomo przeszła jako dziewczynka. Jedną z rzeczy, których temat podjęto, było to, dlaczego postanowiła mówić teraz, po tych wszystkich latach. 35-latka stwierdziła, że w tej chwili jako dorosła kobieta ma inne spojrzenie na te sprawy i miała dużo czasu, aby przemyśleć i zrozumieć swoje uczucia lepiej niż wtedy, kiedy była dzieckiem. Dodała również, że w pewnym sensie musiała udowodnić sobie, że jest wystarczająco silna, aby stawić temu czoła, dlatego teraz wychodzi z tą historią. Choć publicznie pojawia się jako Dylan Farrow, na co dzień posługuje się innym nazwiskiem. W dokumencie pokazano wiele zdjęć z jej dzieciństwa, z których niektóre zostały starannie wykadrowane. Nie zabrakło też krótkich scen z tamtych lat w formie nagrań wideo. Na jednym z nich widać było Allena w basenie przytulającego i bawiącego się z małą Dylan. 35-latka w rozmowach nagranych do dokumentu przypomniała sobie, że ten człowiek był kimś, kogo kochała ponad wszystko. Jednocześnie dodała, że zajęło jej dużo czasu, aby zrozumieć i pogodzić się z faktem, że można kogoś kochać, a mimo to wciąż się go bać. Ale idźmy od początku i tego, co wiemy po wyemitowanym pierwszym odcinku. Mia skomentowała, że kiedy zaczęła spotykać się z Allenem, nie był on zainteresowany posiadaniem dzieci. Ona jednak zdecydowała, że jakoś zrównoważy swoje życie rodzinne z osobistym i w końcu wszystko się jakoś samo ułożyło. Z kolei Fletcher, jej najstarszy biologiczny syn, którego miała z André, powiedział, że w tamtych czasach Woody był dla nich bardziej codziennym i obecnym tatą niż jego własny biologiczny. Podczas gdy dzieci Farrow mówiły o swoich wspomnieniach dzieciństwa, twórcy dokumentu wykorzystali czytane przez Woody'ego fragmenty audio z jego pamiętnika z 2020 roku, tak aby wypełnić historię nieco z jego perspektywy, ponieważ nie był on częścią filmu dokumentalnego. W jednym z fragmentów Allen powiedział, że kiedy Mia wyraziła chęć adoptowania kolejnego dziecka, którym okazała się Dylan, z zaskoczeniem odkrył, że będzie praktycznym i interaktywnym tatą. W jednym z użytych fragmentów przyznał, cytuję: Odnalazłem się w tym. Coraz częściej ją obejmowałem, bawiłem się z nią i całkowicie się w niej zakochałem, zachwycony, że mogę być jej ojcem. Sama Mia dodała, że Allen faktycznie był oczarowany Dylan, a ona sama była absolutnie zachwycona z takiego obrotu zdarzeń. Z fragmentów jego książki, a także z wypowiedzi Mii, jej rodziny i przyjaciół pokazanym w dokumencie wynika, że Woody często i chętnie opiekował się córką. Jedna z historii opowiedzianych przez Fletchera była taka, że pewnego razu reżyser zapłacił za bilet lotniczy w pierwszej klasie dla misia Dylan, którego dziewczynka zapomniała z miejsca, gdzie spędzali wakacje. Chciał, aby maskotka jak najszybciej dotarła do córki, aby nie musiała spędzać ani jednej nocy bez ulubionego pluszaka. Z kolei Mia ujawniła, że kiedy była w ciąży z ich synem, Woody miał nadzieję, że dziecko będzie dziewczynką, a kiedy dowiedzieli się, że to chłopiec, reżyser był ponoć rozczarowany. Inną rzeczą, którą dodała była partnerka Allena, było to, że kiedy urodził się Ronan, zabrał on ze sobą dwuletnią Dylan, aby świeżo upieczona mama mogła sobie sama radzić z noworodkiem, pomimo tego, że ona chciała mieć przy sobie także i małą. Mówiąc o czasach po narodzinach brata, sama Dylan wyznała, że była córeczką tatusia i mówiono jej, że mama nie chce jej w pobliżu, bo jest zajęta, zmęczona lub nie ma dla niej czasu. W dalszej części dokumentu ujawnia, że wkrótce relacja ojca z córką zaczęła stawać się zbyt silna, do tego stopnia, że Dylan czuła potrzebę, aby się przed nim ukrywać. 35-latka szczerze powiedziała, cytujemy: Uwielbiałam go, był taki zabawny i sprawiał, że czułam się taka wyjątkowa. I tutaj w pewnym miejscu sprawy stały się naprawdę bardzo skomplikowane, ponieważ w tych wszystkich dobrych chwilach zaczęło dziać się o wiele więcej. W miniserialu HBO pojawili się również przyjaciele rodziny i przyjaciele Mii z liceum. Wszyscy wspominali więź między reżyserem i jego adoptowaną córką, opisując ją jako intensywną. Jedna z przyjaciółek Mii, Priscilla Gilman, dodała, że Allen podążał za małą Dylan wszędzie, gdzie tylko ta się udawała. Sama 35-latka wyznała, że myślała wówczas, że to całkiem normalne, dopóki nie zaczęła odwiedzać koleżanek i zauważyła, że w ich pobliżu ojców nie ma cały czas. Dopiero wtedy poczuła się zdezorientowana. Farrow wyznała, że zawsze była w jego objęciach i wyglądało to, jakby nieustannie nad nią polował. Dylan otworzyła się również na te mroczniejsze wspomnienia, które dotyczyły wchodzenia do łóżka z ojcem, gdy oboje byli w bieliźnie i po prostu się przytulali. Mówiąc więcej na ten temat, powiedziała, że owijał swoje ciało wokół niej bardzo intymnie. Przyjaciółka Mii powiedziała kiedyś, że pewnego razu zauważyła, jak Woody wstał z łóżka, mając na sobie tylko bieliznę, ale po prostu odwróciła się i odeszła. W dokumencie zostało również ujawnione, że kiedy Dylan miała 5 lat, zaczęła chodzić na terapię i powiedziała terapeucie o pewnej tajemnicy, ale było to coś, czym specjalista nigdy nie podzielił się z jej matką Mią. 76-letnia obecnie Farrow opowiedziała o innych chwilach, w których widziała swojego ówczesnego partnera i córkę w dość niekomfortowych sytuacjach. Jedną z nich był epizod, kiedy Woody odepchnął rękę Dylan od siebie, a kiedy Mia zapytała, co się stało, powiedział jej, że mała wyciągnęła rękę, by dotknąć jego okolic intymnych. Innym incydentem był ten, w którym w dokumencie podzieliła się sama Dylan. Opowiedziała, że pewnego dnia siedzieli na ganku, a on instruował ją, jak ma ssać kciuk i mówił, co ma robić z językiem. Swoje zachowanie Allen wytłumaczył, że to było po prostu pocieszające dla dziecka. W pierwszym odcinku dokumentu Mia zdradziła, że często czuła się źle z tym wszystkim i nie wiedziała, co robić. Działo się tak do momentu, gdy psychiatra, który mieszkał w ich budynku, zwrócił jej uwagę i powiedział, że widzi coś dziwnego w sposobie, w jaki Woody wita się z Dylan. W końcu Allen udał się nawet na terapię, jednak jej wniosek był taki, że chociaż jego zachowanie było niewłaściwe, To nie było zamierzone. Wszystko miało być wynikiem tego, że nie wiedział, jak zachowywać się wobec dzieci, których wcześniej nie miał. Potem, według relacji Mii, myślała nawet, że będzie lepiej i nawet przez jakiś czas tak było. Do 13 stycznia 1992 roku, kiedy po wejściu do mieszkania Woody'ego znalazła nagie zdjęcia swojej starszej adoptowanej córki Suni, które wyglądały dla niej jak wyjęte z magazynu dla panów. 76-latka zrelacjonowała, że w tamtym czasie był to dla niej szok, z trudem łapała oddech. Mówiąc o tamtym dniu, Dylan powiedziała, że nie wiedziała, co się dzieje. Jednak po tym, jak matka powiedziała jej, że Woody zrobił nagie zdjęcia Suni, według jej relacji pomyślała, cytujemy, och, czyli to nie tylko ja. W pierwszym odcinku dokumentu padło wiele budzących kontrowersje relacji i wielu ludzi już oczekuje następnych trzech. Jednak zastanawialiście się, co inni myślą na temat Allen kontra Farrow. Brat Dylan Ronan wyraził swoje poparcie dla siostry. W dniu premiery miniserialu udostępnił ich wspólne zdjęcie z podpisem, cytujemy, dumny z mojej siostry. A jeśli chodzi o Mię, ujawniła, że obwiniała się za wszystko, co się wydarzyło, ponieważ to ona wprowadziła Woody'ego do ich życia. Dodała również, że rozumie, dlaczego ludzie nie wierzą lub nie wierzyli w wyznania Dylan, ponieważ sama na początku nie mogła uwierzyć, że to wszystko było prawdą. Po premierze pierwszego odcinka sam Allen zabrał głos i wypowiedział się przeciwko serii Allen kontra Farrow, potępiając ją. Zarówno on, jak i Suni wydali oświadczenie dla Hollywood Reporter, w którym stwierdzili, że twórcy dokumentu nie byli w ogóle zainteresowani prawdą i że, cytujemy, zamiast tego wspólnie z rodziną Farrow i ich wspólnikami stworzyli grubymi nićmi szyty obraz pełen kłamstw. Reżyser dodał także, że od dziesięcioleci wiadomo, że te zarzuty są kategorycznie fałszywe. W tamtym czasie wiele agencji badało je i stwierdziło, że niezależnie od tego, w co mała Dylan Farrow mogła uwierzyć, absolutnie żadne nadużycie nigdy nie miało miejsca. A wy ciekawscy, widzieliście pierwszy odcinek dokumentu? Kolejny ukaże się na HBO w następny poniedziałek. Czekacie na kontynuację? Jakie są wasze przemyślenia na ten temat? Wierzycie w winę Woody'ego Allena, czy nie do końca przekonuje was historia dorosłej dziś Dylan, jej wspomnienia z dzieciństwa oraz słowa matki? Jesteśmy ciekawi waszego zdania, więc dajcie znać. Nie zapomnijcie też o subie naszego kanału, a jeśli ten odcinek był dla was ciekawy, podajcie go dalej. Do usłyszenia wkrótce, cześć!